Słuchajcie, właśnie wyszłam na spacer z psem, choć trochę zimno. Yy, śnieg po prostu yy, jest olbrzymi i jest, słuchajcie, jakby taki pierwszy, yy, muszę tutaj przejść, pierwszy dzień ferii, yy, oprócz tego weekendu, co był, pierwszy dzień ferii i już go mega fajnie spędzam, ale teraz nagram yy, taki produktywny, co się wydarzyło, produktywny wieczór i pierwszy to był spacerek, więc yy, zasubskrybujcie, polajkujcie i oglądajcie dalej. A i w ogóle yy, może być trochę tutaj ciemno, bo yy, jest już osiemnasta, osiemnasta, osiemnasta trzydzieści cztery, a i mam trochę planów, na przykład będziemy piec ciasto i montować filmik, więc yy, idziemy z psem na spacer. Słuchajcie, ja teraz będę robić stretching. Przygotowałam sobie matę, tu mam e, piętnaście minut stretching od Growing Ananas. I teraz y, ćwiczymy, choć dlatego dzisiaj stretching, bo mi się po prostu nie chciało zrobić czegoś innego. I zaraz będziemy też robić ciasto. O, zaczynamy!
Słuchajcie, ja teraz mm, zrobiłam to ciasto. Posprzątam tutaj. Zrobiłam sobie wodę z pomarańczą. Ej, co mi się tu stało? Trochę ciasto się wkradło. Słuchajcie, robimy sobie bullet journal. Ja już sobie posprzątałam, się trochę zmęczyłam. I zrobię sobie bullet journal, jak to przystało. Piję sobie też wodę z pomarańczą. Mm. I co ja wam chcę po- powiedzieć? Pokazać wam ten bullet. Wzięłam już ten bullet. To jest mój bullet taki zwykły w... Ym, to jest z Cover Lover. Yy, to jest taki stokrotki, sobie przykleiłam jakieś randomowe zdjęcie z Pinteresta. Ma taką piękną pierwszą stronę. I ja tutaj mam już różne rzeczy. Na przykład różne takie trackery. I, i teraz będę sobie zaznaczać. To jest moja strona ogółem na... Ym, nie wiem na co właśnie. To jest moja strona na początkowa jakby tego miesiąca, czyli stycznia. Słuchajcie, nie patrzcie na moje włosy, bo po prostu mi się od ubierania ubrań psuły. Umyłam się, wybalsamowałam i teraz czas na pielęgnację oczywiście. Zęby już umyłam. I co najpierw? Oczywiście umyłam twarz pod prysznicem już, więc będzie oczyszczenie, to nie tonik.
<laughs> Słuchajcie, to wszystko na mnie spadło. Um, um, nieważne. Nie, ej, słuchajcie, nieważne. E, Stanie zrobimy sobie twarz. Nie gra ta kamera ze mną dzisiaj. Wacik. Mm. I mam tutaj z Bebio Ewy Chodakowskiej nawilżający odżywczy tonik. Ja nie gra dzisiaj ze mną kamera, po prostu nie mogę jakoś tak ładnie ustawić, wszystko mi leci. No dobra. Oczywiście jeśli mam makijaż, no to używałam płynu micelarnego. Dobra. Teraz wlatuję serum do twarzy. W sztychcie. I krem z Sorai. Dobra. O. I jeszcze nakładam sobie taką maseczkę jakby z kremu Nivei na usta. Nakładam taką maseczkę kremu. I po prostu to mi wsiąka. Mam bardzo spiesznięte usta, jak możecie zauważyć. I co jeszcze? Ja używam takiej jeszcze masełko do skórek i paznokci wiśniowe z Nuoi. No tak, już powiedz, używam, ono jest mega fajne. Tak po prostu rozprowadzicie tu przy paznokciach. I fajne to jest. Sobie dbam o paznokcie, skórki. Staram się przynajmniej to używać. I w sumie to jest moje pielęgnacja, tak jak mówię, umyłam zęby. Yy, włosy też przeczeszę za chwilę i idziemy czytać książkę.
To ja już się z wami chcę pożegnać, ale ja jeszcze będę czytać książkę. Mm. Wszystko mi dzisiaj leci. Świetnie. Więc chcę jeszcze przeczytać książkę. Dla nas zawsze będzie lato. Dzisiaj rano zaczęłam trzeci tom z trylogii lata i czytamy.